Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na konferencji prasowej przed meczem niedzielnym z Legią Warszawa, a wraz z nami nasz trener pan Janusz Niedźwiedź. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Zaczynamy standardowo od pytań dziennikarzy. I tak Maciej Decowski, Niemiec Polskiej Ligi. Panie trenerze, jak po przeprowadzonej analizie oceni pan mecz z Radomiakiem Radom?
Przede wszystkim to już jest dla nas historia. My żyjemy teraz meczem z Legią i na tym się skupiamy. Natomiast mecz z Radomiakiem podsumowaliśmy oczywiście na początku tygodnia, który rozpoczynał mikrocykl z Legią, więc mnie najbardziej cieszy to, że wygraliśmy, że w końcu wygraliśmy na wyjeździe, że po meczu z Puszczą potwierdziliśmy w kolejnym meczu dwa zwycięstwa z rzędu. Myślę, że to też od lutego nie wydarzyło się, jeśli chodzi o Stal Mielec, dlatego to są największe pozytywy. Oczywiście też zdajemy sobie sprawę, że popełniliśmy trochę błędów i w końcówce myślę, że też dopisało nam szczęście, ale powtarzam to i powtórzę też dzisiaj, że na szczęście również trzeba sobie zapracować, dlatego jestem szczęśliwy po tym ostatnim meczu, ale tylko i wyłącznie ten tydzień po podsumowaniu meczu to był tydzień, gdzie skupiliśmy się na Legii.
Robert Kaczmarek w cieniu Jupiterów. Ostatnie mecze pokazały, że w ostatnich sekundach meczu w obronie panuje duże rozluźnienie w drużynie, które powoduje stratę bramki, a tym samym punktów. Blisko było w Radomiu. Czy to wynika z braku koncentracji, czy też może z czegoś innego, nad czym należy popracować?
Przede wszystkim trzeba pracować za każdym razem nad jakością w określonych fazach gry. Czasem stracisz bramkę na początku, czasem na końcu. My w ostatnim meczu u siebie z Puszczą Niepołomice zagraliśmy za mojej kadencji najbardziej stabilny mecz. Nie dopuściliśmy przeciwnika do żadnej sytuacji i kontrolowaliśmy grę, więc myślę, że to jest trochę spłaszczenie tego, że w końcówkach meczu tracimy koncentrację. Oczywiście trzeba tą koncentrację utrzymywać, bo czasem, tak jak w meczu w Radomiu, mogła nasza ciężka praca nie przynieść trzech punktów, tylko jeden. Natomiast ja jestem też trenerem, który szuka tych pozytywów, a te pozytywy to to, że strzeliliśmy dwie bramki, to, że wygraliśmy drugi mecz z rzędu, zespół dobrze funkcjonował, pierwsza połowa skuteczna, w drugiej połowie myślę, że zabrakło nam tego, żeby podwyższyć rezultat. Mieliśmy do tego przynajmniej dwie, trzy możliwości i wtedy rzeczywiście ten mecz być może zamknąć, natomiast teraz tylko i wyłącznie skupienie na niedzieli.
Łukasz Buźda, Podkarpacie Live. Jak dużą stratą będzie brak Marvina Sengera w składzie i czy możemy spodziewać się tak ofensywnego składu jak w meczu z Radomiakiem Radom?
No Marvin jest bardzo ważną częścią zespołu, grał we wszystkich meczach, gra praktycznie wszystkie minuty, więc to ważna postać w drużynie. Natomiast mamy w drużynie przygotowanych zawodników, nawet ostatnie wejście Mateusza Matrasa, który rozpoczął na ławce rezerwowych, a przynajmniej kilka przechwytów czy odbiorów piłki w końcowych minutach meczu też wszedł dobrze nastawiony, też pomógł zespołowi. Dobre wejście Berta Esselinka, który też jeszcze wcześniej nie grał i przegrywał rywalizację. Zaczął mecz w Radomiaku i też dobry występ z jego strony, więc mamy gotowych zawodników do tego, żeby zastąpić Marvina i wierzę, że w niedzielę wszyscy staną na wysokości zadania.
Szymon Markulis, Wrzutka. Jak mentalnie do tego meczu muszą podejść pana piłkarze, aby wygrać z Legią?
Przede wszystkim odważnie, przede wszystkim w naszym stylu, przede wszystkim pełna koncentracja oczywiście przez pełne 90 minut. Wyczuć te momenty, które właśnie są kluczowe i czy to jeśli chodzi o bronienie, czy atakowanie, czy o fazy przejściowe, czy o stałe fragmenty, więc mamy pomysł na to spotkanie, natomiast nastawienie mentalne jest jednym z tych czynników, ważnych czynników, ale nie jedynym, więc musimy być przygotowani pod wieloma względami i zagrać, tak jak powiedziałem, w swoim stylu, odważnie, ofensywnie. To też wiąże się ze składem, który no tutaj wcześniej było chyba wspomniane, że jest ofensywny, przede wszystkim jest optymalny do tego, jak chcemy grać i optymalny pod kątem każdego meczu, więc takich zawodników dobieramy do pierwszej jedenastki.
Adrian Kowalczyk, redakcja Gol. Od momentu objęcia przez pana funkcji trenera można stwierdzić, że odbudowuje pan twierdzę Solskiego 1. Czy fakt, że jesteście niepokonani na własnym stadionie, jeszcze bardziej nakręca pana do pracy?
Przede wszystkim dużo rzeczy jest takich, które nakręcają do pracy. Postęp zawodników, to, że wygraliśmy w końcu na wyjeździe, to, że robimy postępy też jako zespół, jako całość, to, że gramy odważnie, to, że widzę, jak zawodnicy pracują na treningu, jak zostają po treningu i wkładają też mnóstwo i pracy, i energii w to, żeby być lepszym i ta świadomość drużyny, która z każdym tygodniem wzrasta, więc te zwycięstwa, czy to u siebie, czy na wyjeździe, cieszą mnie, bo dają tą samą liczbę punktów. Natomiast oczywiście wiemy, że jesteśmy mocni u siebie i wierzę w dobre zakończenie rundy jesiennej, bo tym meczem kończymy już rundę jesienną i zostanie mecz jeszcze oczywiście z wiosny z Widzewem.
I pytanie od naszych biało-niebieskich kibiców. Trenerze, jaki był pomysł na grę w końcówce meczu z Radomiakiem, kiedy ściągnął pan Alvisa i Roberta? Zostaliśmy wtedy bez nominalnego wahadłowego.
No, tylko według, jeśli spojrzymy na nazwiska, to tak, bo Piotrek Wlazło został przesunięty na prawe wahadło, natomiast chodziło o to, żeby zatrzymać Peglowa. Piotrek jest bardzo silny, bardzo dynamiczny, bardzo dobry w kontakcie, więc To był cel, natomiast Mateusz Matras, wiedzieliśmy, że Rossi będzie wchodził w pole karne i Radomiak będzie też szukał dośrodkowań i takich akcji, gdzie ta piłka będzie w powietrzu. Mateusz wiemy, jak jest mocny, jednym z najmocniejszych zawodników w Ekstraklasie, jeśli chodzi o pojedynki główkowe, więc to był pomysł. Mateusz szedł na pół prawego, gdzie wcześniej też nie występował i to, co powiedziałem wcześniej, kilka jego przechwytów, odbiorów w takich kluczowych strefach. Raz zabrakło dosłownie, myślę, że pół metra, żeby Wolsztyński strzelił bramkę, gdy Mateusz po przechwycie wyprowadził go na czystą pozycję i taki był pomysł. Przede wszystkim też chodziło o to, żeby nie tylko wzmocnić tą prawą stronę i wzmocnić się fizycznie, ale też Alvis Jansens, który do tego czasu pokonał 1600 metrów w najwyższych intensywnościach, 400 metrów ponad sprincie i prawie 1200 w tych wysokich intensywnościach, tak zwanym HSR, więc też było widać, że odczuwa skutki tego meczu. Robert Dadok też bardzo dużo w tym meczu włożył. Tak samo jak po lewej stronie Sergiej Krykun, on wyglądał najbardziej świeżo i dlatego tam nie widziałem potrzeby zmiany. Natomiast tutaj te zmiany też dobre Gerbowskiego, który wszedł i swoją rolę również dobrze wypełnił na tej stronie.
Jak wygląda sytuacja Kokiego i Bukowskiego?
Tak jak wygląda każdego zawodnika. Rywalizacja, zawodnicy na treningu po prostu rywalizują, muszą pokazywać najlepszą wersję siebie i robić wszystko, żeby walczyć na treningu o to, żeby znaleźć się czy to w 20, czy później w 11, czy dostać szansę po wejściu na boisko. I cieszę się, że obaj też wrócili do takiej dobrej dyspozycji, natomiast bardzo wielu zawodników jest dobrze przygotowanych i ta rywalizacja w ostatnich przynajmniej 2 tygodniach no jest największa, jeśli chodzi i taka najmocniejsza, bo każdy zawodnik pokazuje praktycznie to, że zasługuje na miejsce. 11 jest miejsc tylko w składzie, więc jest jeszcze kilka miejsc, jeśli chodzi o zmiany i oczywiście ktoś może czuć się pokrzywdzony albo to, że chciałby grać, natomiast ta rywalizacja powoduje, że wszyscy wznoszą się na wyżyny i też cieszę się, że czy Koki, czy Buko też poprawiają się, stają się lepsi i ten tydzień też taki naprawdę optymistyczny z ich strony.
Ostatnio kontrakt z pierwszą drużyną podpisał Dawid Zięba. Ponadto w kadrze są Cetnar, Szady i Szurlej. Co może pan o nich powiedzieć po 3 miesiącach treningów? Czy planowane są ich wypożyczenia w zimie?
Oj, nie myśleliśmy na razie o wypożyczeniach, tylko skupiamy się na tym, ci zawodnicy mają teraz skupić się na tym, żeby pokazać siebie w pierwszym zespole. Stąd też pomysł z kontraktem dla Dawida, który został zaproszony przeze mnie na treningi i pokazał się z dobrej strony, więc Zapracował sobie na to, żeby zostać. Będziemy mu się dalej przyglądać. Ma szansę, żeby z nami trenował na stałe, żeby być może kiedy rozpocznie się wiosna, nawet pojechał z nami na zgrupowanie i wtedy też będzie jeszcze więcej czasu na to, żeby go ocenić. Co do reszty zawodników, no to praca jest, natomiast Szady obecnie jest kontuzjowany, więc z nami nie trenuje. Szurle jest, można powiedzieć, na każdym treningu, więc no, jest czterech bramkarzy, więc też trudniej jest, żeby on sobie wywalczył to miejsce w kadrze na przykład pierwszego zespołu. I jeśli chodzi o Cetnara, to również trenuje, ale w tym momencie nie widzę jeszcze tego, żeby on mógł być w pierwszym zespole, jeśli chodzi o kadrę na mecz.
Czy oglądał trener wczorajszy mecz Legii na Cyprze? Wygląda to na dobrze naoliwioną maszynę, w której trudno znaleźć słabe punkty. Ale czy taki trener dostrzega i naszymi zasobami jesteśmy w stanie je wykorzystać, by odnieść sukces w niedzielnym meczu?
Oczywiście oglądałem mecz. My inaczej funkcjonujemy, jeśli chodzi o budowanie ataku, czy o fazę bronienia. Tutaj jeśli chodzi o zespół Omonii, inne ustawienie, więc na pewno to będą różne spotkania. Oczywiście Legia jest dzisiaj w dobrej dyspozycji, może nawet i bardzo dobrej. Dużo meczów po tym meczu we wrześniu, gdy przegrali bodajże na Pogoni. Jedna porażka z Lechem Poznań na wyjeździe, reszta meczów albo zwycięskie, albo zremisowane, więc rzeczywiście wygląda na dobrze naoliwioną maszynę. Natomiast no, każdy zespół, i my, i oni, każdy ma swoje słabości. Robiliśmy wszystko, żeby nie tylko skupić się na słabościach Legii, ale żeby wykorzystać nasze atuty, to jacy my jesteśmy i żeby kontynuować ten nasz postęp i to, żeby najlepiej przygotować się do tego meczu. Wierzę, że zespół po pracy, którą wykonał w ostatnich tygodniach, jest w stanie nawiązać rywalizację z Legią i wierzę, że ta rywalizacja będzie dla nas zwycięska, bo jesteśmy mocni u siebie i wierzę, że będziemy kontynuowali też tą dobrą grę w meczu w niedzielnym.
I ostatnie pytanie od kibica ze Stanów Zjednoczonych. Z tego co widziałem, to wybiera się na mecz ze Stanów. Gratuluję ważnej wygranej w Radomiu. Martwi końcówka, w której nasze kunktatorstwo omal nie zostało ukarane. Czemu w końcówce nawet nie próbowaliśmy stworzyć zagrożenia ze stałych fragmentów gry? Trenerzy, którzy wygrywali z Legią, trafiają w Mielcu do specjalnego panteonu. Liczę, że pan tam trafi.
Dzisiaj to nie jest kwestia, że mam gdziekolwiek trafić. Dzisiaj jest kwestia, żebym przygotował najlepiej zespół, jak to jest możliwe i żebyśmy wyszli w swoim stylu odważni i skuteczni, skoncentrowani, zdyscyplinowani, bo z Legią na pewno trzeba wznieść się na wyżyny, żeby wygrać i wierzę, że zespół to zrobi, tak jak to robi w ostatnich tygodniach. To, że mamy mankamenty, to oczywiste, że trzeba je korygować, trzeba je poprawiać. Jeszcze nie jesteśmy idealni, natomiast ja też chcę się bardziej skupić na tym, co robimy dobrze i na tym, że jesteśmy dzisiaj w takim dobrym momencie, jeśli chodzi o zespół i wierzę, że to przyniesie nam 3 punkty z Legią.
I to wszystkie pytania. Dziękuję, trenerze.
Dziękuję.